Siemaneczko, to jest AMURTV. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę od AAKO Baits. Serdecznie Was zapraszam do ich kanału na YouTubie, link znajdziecie w opisie, a także do ich stronki na Facebooku. Ja ze swojej strony dziękuję za tą paczuchę, na pewno będzie co testować. Serdecznie Was także zapraszam do subskrypcji tego kanału, zostawienia także łapki w górę, komentarza z opinią o tym filmiku. No i co, zabieram się za otwieranie paczuchy. Oczywiście dostaliśmy cztery paczki kulek po dwadzieścia milimetrów. Zaczynając tutaj od róży, później mamy kryl, śliwka i kukurydza. Na szybko sobie otworzymy, zobaczymy jeszcze, jak to wszystko wygląda. I tak mi się prezentowały wszystkie smaki. Cztery. Od razu Wam też mogę powiedzieć, że wszystkie bardzo ładnie yy, pachną. Zobaczymy, jak się sprawdzą nad wodą. Na pewno będą jakieś testy, później dam oczywiście opinię, co to się udało zrobić, lub też może nie udało się, zobaczymy. Na razie mogę tyle powiedzieć o tych kulkach, że one są dość mm, ciekawe wykonane, z tego co wiem. Oprócz tego jeszcze trochę więcej ma smaku też dojść w przyszłości. I tak się prezentowała oto ta paczucha od firmy AAKO Baits.
I co, tak by się prezentowała paczka od AAKO Baits. Serdecznie dziękuję za te kuleczki. Mam nadzieję, że uda się jakiegoś amurka złowić. Oby dużego. No i co? Was serdecznie tam odsyłam, żebyście zajrzeli do opisiku, bo myślę, że kuleczki są godne polecenia. Zobaczymy, czy jeszcze po testach. Na pewno będzie więcej mógł powiedzieć o nich, czy się spisują, czy może jednak niekoniecznie. No i co? Ja Was serdecznie zapraszam do kolejnych odcinków na naszym kanale. Pamiętajcie o zostawieniu tutaj łapy, subskrypcji i komentarza. Widzimy się w materiałach na kanale. Siema!